Poranna kawa z Prackim.
Słomiany zapał to jest propozycja tematu, który został zaproponowany wczoraj. No i myślę, że warto się tym zająć. Mianowicie może nie tyle problemem słomiany zapał, co tym, co zrobić, żeby nie było tego słomianego zapału, albo żeby ten zapał nie był słomiany. Z czego wynika to, że zapał okazuje się słomiany? Najczęściej z tego, że działamy zamiarem wewnętrznym, a nie zewnętrznym. I nic dziwnego, że tak próbujemy działać, dlatego że zamiar wewnętrzny przez długie lata był gwarancją sukcesu. To znaczy, jeżeli się było systematycznym, wytrwałym, pracowitym, wkładało się ogromne wysiłki w swój cel, to była gwarancja, że wszystko się powiedzie. No, a przede wszystkim trzeba było mieć plan. Bardzo szczegółowy plan osiągnięcia celu. Co więcej, cel wytyczało się dopiero w momencie, kiedy on okazywał się realny. Czyli najpierw myślałem o tym, z czego by mi się chciało, potem rozglądałem się, czy wiem, jak ten cel osiągnąć. Jeżeli okazywało się, że nie wiem, rezygnowałem z celu, wybierałem sobie inny. Sprawdzałem, jaka jest droga do dotarcia do tego celu, potem regularnie przestrzegałem, kroczyłem tą drogą i osiągałem cel. Teraz to nie działa. A jeżeli działa, to z wielkim trudem. Tak jest, że w tej chwili robimy inaczej. I tak proponuję, żeby właśnie zrobić. Przesunąć środek ciężkości ku zamiarowi zewnętrznemu. Czyli nie co ja z siebie mogę dać, żeby osiągnąć cel, tylko jak mogę pozwolić, żeby ten cel do mnie przyszedł. Łatwiejsza sytuacja. Technicznie, konkretnie technicznie, jak to robimy. Po pierwsze, nie interesuje nas w ogóle droga do celu. Najpierw zastanawiamy się, czego chcę. Wiem, czego chcę i teraz dopiero rozglądam się za tym, jaki mogę wykonać pierwszy krok. Nie piszę całego scenariusza od dzisiaj aż do momentu, kiedy cel będę miał w garści. Pozwalam, żeby wszechświat zatroszczył się o to, żeby podrzucić mi najłatwiejsze wyjścia, najłatwiejszą drogę i wcale nie potrzebuję, żeby to od razu mi się ujawniło, no bo ufam wszechświatowi. Mam z tyłu głowy cały czas taką świadomość, że mój wszechświat się o mnie troszczy. To jest dość ważne. Wtedy nie wpadam w panikę, jeżeli nie widzę kolejnego kroku. Ale kiedy wiem, co jest moim celem, a to jest podstawa, czyli mam wytyczony kierunek, Wychodzę i nie szukam, tylko nastawiony jestem na zauważenie otwartych drzwi. Pojawiają się różne drzwi. Otwarte, zamknięte, półotwarte, półzamknięte. Moje drzwi to są te otwarte, więc wchodzę przez nie. Co to znaczy otwarte drzwi? Otwarte drzwi to jest najłatwiejsze, najbardziej atrakcyjne, najlżejsze i najprzyjemniejsze wyjście. Czyli podejmuję takie działanie, które jest dla mnie najprzyjemniejsze i które wymaga ode mnie najmniej wysiłku. Mam wtedy świadomość, że podążam z nurtem wariantów, czyli innymi słowy, realizuję tę drogę, którą mi podpowiada wszechświat. Czemu akurat najłatwiejsza to będzie ta podpowiadana przez wszechświat? No bo zobaczcie, świat działa właśnie na takiej zasadzie. Idzie po linii najmniejszego oporu. Rzeka płynąc omija wszystkie możliwe przeszkody. Wszystko się dzieje z minimalnym nakładem energetycznym. Wszechświat nie traci energii na darmo. Nie będzie nam też podpowiadał jakiejś karkołomnej drogi. Czyli przyjmuję podpowiedzi wszechświata, nie szukając jakichś znaków specjalnie, tylko wybierając najłatwiejsze wyjście, które mi się nadarza. Czy jestem wtedy narażony na to, że mój zapał będzie słomiany? Chyba nie, bo robię tylko to, co mi sprawia przyjemność. Nie muszę się specjalnie mocno wysilać. Tak, wysiłek, tak, ale nie nadmierny. Tylko ten, który jest konieczny. To jest raz. Dwa. Zapał nie stanie się słomiany, jeżeli mój cel jest rzeczywiście mój. Jeżeli chce go moja dusza i chce go mój umysł. Wtedy ja całym sobą tego pragnę i myśląc o moim celu, o tej sytuacji, w której mój cel już będzie osiągnięty, czyli widzicie, nie o drodze do celu, a o sytuacji, kiedy to już będzie moje. Wtedy mam przedsmak. Wtedy już czuję, jak to będzie fajnie. Ba, ja już się czuję fajnie, myśląc o tym moim celu. To jest taki motor do działania. To jest coś, co nie pozwoli siedzieć w miejscu, co każe ruszyć dolną część pleców, albo jak niektórzy mówią, dolne półkule mózgowe i zrobić coś. Więc jeśli cel jest naprawdę twój, podjąłeś decyzję w stanie jedności duszy i umysłu, to cię będzie inspirować. To będzie coś wielkiego, coś wspaniałego. To będzie coś, co czyni z twojego życia święto. Gdzie tu mowa wtedy o słomianym zapale? Ten zapał będzie cały czas na umiarkowanym, odpowiednim poziomie. I spokojnie za każdym razem, kiedy pojawi się wyjście, wybiorę to najłatwiejsze. Co jeszcze może nam pomóc zachować te chęci do działania? Myślę, że można sobie zrobić taką technikę dwóch zeszytów.
Okazuje się, że ja uwielbiam nie tylko tabelki, ale też zeszyty. No tak, dwa zeszyty. W jednym zeszycie codziennie rano zapisuj, co zamierzasz dzisiaj zrobić. Ale nie tak po prostu, mam plan. Nie. Podziel sobie na pół kartkę i z lewej strony pisz, co zamierzasz dzisiaj dać z siebie. A po prawej stronie pisz, co zamierzasz wziąć. Konkretnie, naprawdę konkretnie. Czyli jeżeli jesteś fryzjerem albo fryzjerką, co zamierzasz dać? Zamierzasz dać to, że zrobisz ondulację pani Iksińskiej, mokrą włożkę <laughs> panu Y-owskiemu, wypolerujesz głowę Prackiemu. To zamierzasz dzisiaj dać. Co zamierzasz wziąć? Teraz uwaga, w związku ze swoim celem. Masz cel i co dzisiaj zamierzasz wziąć w związku ze swoim celem? Albo inaczej, co zamierzam zrobić, żeby wziąć? Powiedzmy, że jest to kupno domu, mieszkania. Przejrzę oferty. Skontaktuję się ze specjalistą. Obejrzę materiały, które wykończeniowe, rzeczy, które mogę umieścić w moim nowym mieszkaniu. To są rzeczy nastawione na branie, na mój cel. To, co chcę dać, jest nastawione na to, co ja robię dla innych, dla wszechświata. Co z tego, że dostaję za to pieniądze? Ogólnie jest to coś, co ja daję. Pieniądze możemy umieścić w tym, co biorę, jeśli to się wiąże z moim celem. I takie mamy, to jest pierwszy zeszyt. Drugi zeszyt uruchamiamy wieczorem. I wieczorem zapisuję, co dałem i co wziąłem. I po trzecie jeszcze, za co jestem wdzięczny. I codziennie prowadzimy takie zapiski. Nie ma mowy o słomianym zapale w tym momencie. Kończy się temat słomianego zapału, dlatego że to wszystko będzie wzmagać w nas przedsmak i to wszystko będzie powodować, że te działania i ten cel, to się tak wzajemnie napędza, będzie inspiracją w naszym życiu. Myślę, że można zaproponować pokrótce taką metodę.